Dzień dobry, szczęść Boże wszystkim. Proszono mnie, żebym nagrał ten film. Nasi odpowiedzialni w diecezji księża od mediów, bo misjonarze ostatnio nic nie wysyłają, więc wysyłam film z istoty bycia misjonarzem. Jesteśmy tu misjonarzami, te osoby, które jadą, ponieważ wybieramy się w góry. Wybieramy się w góry, gdzie ludzie żyją, do nich się dojeżdża, im daje się sakramenty tam w górach. Droga będzie trwała 2 godziny. Ja systematycznie w tym filmie będę tłumaczył, będę pokazywał. Może coś z drogi też nagramy, bo jedziemy przez wysokie góry, też trudno bardzo drogą. Ta droga trwa 2 godziny. Jak tam dojedziemy, też zrobimy z tymi ludźmi jakiś filmik, więc będziemy pokazywać, co jest istotą pracy misjonarza. Więc nieraz się siada w samochód i się jedzie 2 godziny po to, żeby odprawić msze święte, ochrzcić, coś dać też ludziom, bo będziemy też rozdawać pewne rzeczy, bo są to bardzo biedni ludzie, którzy żyją w środku gór boliwijskich, w Andach, więc dajemy i rzeczy duchowe, także i materialne. Zawsze jest potrzebny samochód, jest przed nami, on jest przygotowany już do tego, żeby jechać i są osoby potrzebne. No jestem ja jako ksiądz, nie jestem w białej sutannie, bo w białej sutannie się nie jeździ na misję, ponieważ można trafić na jakieś przeszkody, które trzeba przenieść nieraz, bo są zamykane drogi, żeby zwierzęta, te ich zwierzęta, na przykład owce nie schodziły na dół, więc się można pobrudzić i zawsze się brudzi człowiek. Trzeba nieraz wymienić koło i położyć się pod samochód, więc my nie używamy białych sutan. Jesteśmy w rzeczach nawet gorszej jakości nieraz, żeby pojechać właśnie tam w góry. Ze mną jest katechista, jest Don Zenon. Don Zenon. Buenos dias, Don Zenon.
Buenos días, un saludo grande para todos los amigos de Polonia.
Eso es... Sí, to jest też przyjaciel, jest katechista, jest w ogóle cudowną osobą. Chciałbym go przedstawić, bo to jest świadectwo Ducha Świętego, że działa, bo Don Zenon jest ze 30 lat katechistą. On jest po kursach, on mówi, że czyta Pismo Święte i modli się i to jest przykład żywego działania Ducha Świętego, bo jak go słucham, bo on mówi w keczua i dlatego jest z nami, bo mówi w keczua, bo większość ludzi tam będzie mówiła w keczua, więc będzie dawał katechezę w keczua, w ich języku, tym, z którego się narodzili, który był tutaj przed hiszpańskim. I on, kiedy mówi katechezę jakąś, Jak ja słucham, jeżeli jest w języku hiszpańskim, jest to ortodoksyjna, z dobrą nauką, bez błędów teologicznych. Człowiek, który nie ma żadnego uniwersytetu, nie ma nie był w seminarium, tak jak my księża. On się modli, tylko czyta i głosi czystą naukę katolicką, którą ja mogę potwierdzić, bo słucham nieraz, więc wyjątkowo go cenię. Jest to przyjaciel wszystkich Polaków, misjonarzy z naszej diecezji, którzy pracowali tutaj, więc jesteśmy tu. Jest z nami jeszcze siostra zakonna, jest Basia, która nagrywa ten film. To jest ostatni wyjazd jako misjonarza, ponieważ wraca do Polski. Don Zenon, hay que saludar algo en Quiroga. Saludar a todos Polacos. Teraz Don Zenon pozdrowi nas w języku quechua, żebyśmy widzieli, jak się słyszy ten język.
Eso.
En quechua, sí.
Allin p'unchay kachun tukuy qankunapaq piskunachus kay Bolivia suyumanta pacha qhawarispa kashankichik kay wakichiyta videomanta.
Gracias, Don Zenon. Więc było pozdrowienie w języku quechua, jest on zupełnie inny niż hiszpański, więc my nie rozumiemy dużo rzeczy, ale jedziemy tam, odprawiamy w hiszpańskim, bo nie wiedzą, to jest język kościoła hiszpański, a Don Zenon zawsze robi przed mszą katechezę dla nich w języku quechua, bo lepiej się im słucha w tym języku, bo oni rozmawiają w domach quechua, a w urzędach, czy właśnie ze mną po hiszpańsku jest jakby drugi język ich. A więc siadamy do samochodu, jedziemy, będziemy nagrywali później więcej rzeczy. Witamy serdecznie po raz kolejny. Mamy dokładnie godzinę drogi za nami. Jesteśmy w takich czerwonych górach. Jedziemy przez trzy góry, przez góry, które mają oblicza, które mają trzy oblicza. Są zielone góry, jechaliśmy, teraz jedziemy przez czerwone góry i będziemy jechali na końcu przez takie zrobione ze skał. I tutaj mamy taką trankę, to się nazywa tranka, jest brama na drodze. Się zamyka tą bramę i otwiera, bo zwierzęta schodzą, więc każdym razem trzeba to otworzyć. Ja voy a abrir.
A este lado era.
Se sabe este lado. Sí. <laughs> Śmiejemy się, że nie wiadomo, z której strony otwierać zawsze. Czasami trzeba podnieść, dlatego mówiłem, że nie możemy używać jakichś białych ubrań, sutan i innych rzeczy, bo się pracuje w tej drodze. Właśnie wracam teraz, żeby zamknąć to, żeby owce i krowy nie schodziły i nie uciekały tą drogą. Jeszcze chwileczkę pojedziemy, żebyście zobaczyli, jaka jest droga dalej przez te nasze drogi. Tutaj jeździ się tylko do tej wioski, kiedy nie pada deszcz, bo ta ziemia czerwona, kiedy pada deszcz, jest jak masło, my mówimy tutaj między nami katechistami. Czyli ona jest śliska. Samochód się ślizga, tańczy, mówimy, śmiejemy się zawsze, więc jest niebezpiecznie i ja do tej wioski nie jeżdżę, kiedy jest czas deszczowy, a czas deszczowy jest między listopadem a kwietniem. Odwiedzamy te wioski poza tym czasem, kiedy jest deszcz. Można to popodziwiać trochę. Po prawej stronie są piękne góry. To są Andy w całej okazałości. I my tak jeździmy sobie przez nie. Powiem szczerze, że wszyscy się zachwycają, kiedy wysyłam te zdjęcia gdzieś na przykład do mojej mamy, do mojego rodzeństwa. Dla nas stało się to już trochę chlebem powszechnym. Ja jestem 4 lata, więc już nie zachwycają mnie te widoki. Pracujemy tutaj, więc duszpastersko, więc obyliśmy się z tymi widokami. Tak, ale zawsze, zawsze jest taka chwila, że o, ale fajnie tutaj jest, pięknie. Natura jest piękna. Bóg stworzył bardzo pięknie to wszystko. Więc żegnamy się, bo to jest tam droga. Jest ona trochę nieprzyjemna, zaczyna być, będzie coraz trudniejsza. Za godzinę będziemy w naszej wiosce, więc wtedy coś nagramy więcej. Bo mieliśmy nie nagrywać nic więcej, ale spotkaliśmy to koniki, proszę bardzo. Zazwyczaj spotykamy jakieś zwierzęta, owce, spotykamy kozy, spotykamy krowy, ale koniki to raz na jakiś czas i proszę bardzo, nie dają nam przejechać nawet. Więc to są taka atrakcja. Czasem się zdarza. Musimy jakoś ich ominąć spokojem. Halo, halo, koledzy, schodzimy z drogi. Dobrze, dziękujemy bardzo.
Europa seguro se asustan cuando ven caminos de Bolivia.
Ah, sí, tutaj. Sí, aquí sí, mis compañeros, <laughs> ellos
¿Cómo manejan?
con pantalones llenos vamos a venir. <laughs> Porque no hay esos caminos en Europa, por eso. Pero no se sabe cuándo vengan, porque mis compañeros sacerdotes no tienen tiempo un mes. Pero pienso que es posible que...
¿Quieren visitarte?
Sí, para visitarme. Pero es muy posible que vienen laicos aquí, mis amigos.
¿Sí?
Sí. Ahí tienen un médico con el jefe de policía, con Marco, mi amigo, con sus esposas vienen. Andrés pienso que también está americano, de Estados Unidos. ¿Conoces a él? Sí, él también quiere venir con su esposa. Andrés, pero construye ahora nueva casa.
¿No sé?
Dice que no tiene tiempo en este año. Jesteśmy już w Yanacuni Grande po 2 godzinach jazdy. No, jesteśmy w środku gór. Ludzie zaczynają powoli przychodzić, chociaż mówią, że dużo osób powiedziało, że nie może, bo trafiliśmy w zbiór zboża. To trudno jest trafić, żeby nie było tego zbioru, po prostu żniw, bo oni kiedy zobaczą, że już jest dobrze, to wtedy zbierają i to może być z dnia na dzień. No, dzisiaj mówią, że troszeczkę mniej osób będzie, ale z każdego domu wyślą przynajmniej mamę czy tatę, żeby była na mszy świętej, żeby uczestniczyła. Są tutaj dzieci z tyłu widać, z siostrą są. To jest cała szkoła stąd, jest 30 osób tylko. Dzieci przyszły, bo wiedzą, one zawsze przychodzą na mszę, ale dzisiaj widzą wyjątkowo, ponieważ obiecałem im, że przywiozę im zabawki, bo nie mogłem przyjechać do nich w czasie Bożego Narodzenia, bo mnie proszono. Te dzieci nie mają kompletnie ani żadnych zabawek, ani ciuchów. Ciuchy mają tylko do szkoły, a zabawek to totalnie nie ma, więc my księża zakupujemy, misjonarze, te zabawki, także i z waszych ofiar, za co bardzo, bardzo dziękuję. I rozdajemy tym dzieciom, że nie mogłem tu przyjechać z siostrą i z katechistami w czasie Bożego Narodzenia, więc teraz im przywożę. Dzisiaj mają Boże Narodzenie, więc po mszy świętej, po katechezie dzieci dostaną zabawki. Na pewno to sfilmuję, bo to jest też ważna rzecz dla nich, ich radość z tego, co im dajemy.
Ciągle powtarzam, z ofiar także i z naszej diecezji, z kółek różańcowych, za które bardzo dziękuję, gdzie dostaję ciągle ofiary i pomoc także i modlitewną. Więc tutaj jesteśmy w środku gór. Ja się trochę obrócę, żeby zobaczyć, jak jest dookoła. Ta rura to oni mają gaz, ciągną, to jest rurociąg z gazem, ponieważ Boliwia jest bogata w gaz, więc oni wydobywają w to. Jeszcze nie jest rozwinięte, oni słabo z tego korzystają. I tak jak my, Europejczycy, w krajach, gdzie mamy ten gaz, ale powolutku się ten, dlatego jest przez środek wioski, w środku gór jest rurociąg, który biegnie bodajże z południa na północ Boliwii, czy z północy na południe, no nie, nieważne. Na samochód, a to jest właśnie kaplica zbudowana kiedyś przez Franciszkanów i tutaj będziemy odprawiali mszę świętą i dawali katechezy.
Pimanta depende. Noqanchikmanta sapa ujninchikmanta. ¿Entiendewankichik? Entonces noqanchik munanchik uj día wañupuspa Tata Dioswan kawsayniyuq kayta chayqa, almitanchik Diosninchikwan kawsakunawan munanchik chayqa, puntata tiyan deberesninchikwan obligacionesninchik. Ya, primero, situacionninchik arreglar. A ver, digamos un ejemplo. Waway kaychikan mana bautizasqa, entonces imata ruwasaq? Bautizachis. Porque si no, Tata Dios, Tata Mamata cuentaman ruwasaq. Y si waway edadninpi primera comunión, preparachis. Confirmación, confirmachis. Y si más casado kan, casarachis. Ajina deberes Dios, obligaciones Dios, junt'ana. Ya, noqanchik, hay veces ninchik runas, wañuspa noqa salvakapusa. Ichari, wañuspa noqa salvakapusa, listo ya, ima interesado. Runa wañuspa mamitas, ari kay mundopi kay khuyayta thamaykachanchik, sayk'uy sayk'uyta viejo runas wayq'usta moqosta, imapis nanawanchik cuerpopipis, wajcha kawsaywanpis, sufrinchik, chaymanta salvakunchik. Pero hucha patapi kashanchik chayri, espiritunchik almanchik mana salvakunchu. Ya, chayta yachachiwanchik Tata Diospa palabran. Pi uj runa hucha patapi wañusunman chayqa nin, tiyan infierno, hatun ñak'ariy kawsay. Y almasninchik chayman rinku nin huchasapa runas wañuptinchik.
Jesteśmy właśnie po mszy świętej i teraz są te upragnione zabawki dla dzieci, które nie mogły dostać na <laughs> Boże Narodzenie. Więc tutaj dajemy im i rozdajemy. Dla dziewczynek są co innego, dla chłopców co innego. Dla dziewczynek są laleczki, a dla chłopców są samochodziki.
No nasza podróż tutaj jest bardzo owocna, ja bardzo się cieszę, bo mnóstwo osób się wyspowiadało, dzisiaj przyjęło komunię świętą w czasie mszy świętej. Teraz dzieci się cieszą, więc proszę zobaczyć też ich radość z zabawek, które ma. ¿Está bien eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es? ¿Muñeca? Ah, sí, bien. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso aquí? ¿Qué tienes? ¿Qué tienen dentro? Co tam jest wewnątrz, się pytał. ¿Qué es eso? Es tan guapa como tú. Jest taka piękna jak ty. Powiedział. Sí, Ari, Ari, sí.
¿Sí, chicas?
Todos chicas? Wszystkie dziewczynki? A tú? A tienes, sí. Ahora chicos.
Ahora chicos, por favor. Para ti.
Tych dwóch panów, co tutaj stoi, to są ich nauczyciele. Oni przyjeżdżają z bardzo daleka i mieszkają wśród nich. W weekendy tylko wyjeżdżają do domu, ale pomagają nam księżom. Bardzo często są to też bardzo dobrzy katolicy i mamy dużą pomoc tych nauczycieli. Sí, para dla małego też. Para pequeñito, sí. Sí, bien. I pequeñito, malutki też musi dostać. Nie wiem, czy będzie się bawił samochodzikiem, ale jest bardzo mały. Sí. Chicas, ahora hay que abrazar a Basia por cada do regalito. Abrazan a Basia. Todas, sí, abrazan. Mówi, że trzeba uściskać Basię teraz za ten. Basia, hay que abrazarlos. O, sí. <laughs> Myślę, że są zadowoleni. Wszyscy są dzisiaj zadowoleni. Piękny wyjazd misyjny. ¿Todos están contentos? Sí? Sí, bien.